Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Takeshi Obata. Postać, która, czy może artysta bardziej powinienem powiedzieć, który stworzył taką mangę jak Bakuman, ale przede wszystkim powinniśmy go kojarzyć z serii Death Note. Natomiast ja dzisiaj mam dla Was mangę, którą sobie weźmiemy na tapet o najkrótszym na pewno tym stażu wydawniczym, bo tamte miały kilka, jak nie kilkanaście tomów. Natomiast tutaj tylko dwa tomy. All You Need Is Kill. Komiks, albo właśnie raczej manga, jak kto woli. Gdzieś ona mi się już przewijała. Czasami nawet myślałem o niej. Mówię, hmm, dwa tomy szybko przeczytam. Fajnie by było poznać historię w takim właśnie skondensowanym formacie. Czasami też mówi się, że jednotomowe, czy tam może jakieś krótsze serie nie są zbyt dobre, <clears throat> z tego względu, że jednak mangi są na dłużej tworzone, prawda, na więcej tych długości scenariusza, na więcej tomów, ale mimo wszystko po nią sięgnąłem. I jakim było moim zaskoczeniem, kiedy dowiedziałem się, że manga tak naprawdę była inspiracją dla pewnego filmu, filmu, który prywatnie bardzo lubię, żeby nie powiedzieć, że jest to mój jakiś na swój sposób, może nie jeden z ulubionych, ale na pewno jest tam gdzieś w czubie moich najfajniejszych filmów, przy których naprawdę dobrze się bawiłem. Do tego stopnia, że mimo mojej małej filmowej biblioteki, ja mam go w swojej kolekcji na D V D. I mówimy tutaj o tytule Na skraju jutra. Film, w którym główną rolę oczywiście odgrywa nie kto inny jak nieśmiertelny i wiecznie młody Tom Cruise. Ale i nie tylko. Jest tam naprawdę całkiem sporo fajnych aktorów, choćby nawet grającą tą postać kobiecą głównoplanową rolę, wcielającą się w... No, zaraz powiem wam kogo. I teraz, jakaż to będzie gafa, ale wyleciała mi z głowy nazwisko tej a, a, autorki, tej autorki, miałem powiedzieć, tej artystki. Ale jak się okazuje, powiedział mi mój serdeczny kolega, przyjaciel, że jest to żona aktora, który wciela się w Shazama? To jest w ogóle ciekawostka. Nie wiem, czy to jest prawdą, nie weryfikowałem tego, ale tak jak mówię, na pewno podszedłem do tego zupełnie inaczej, do czytania tej historii zupełnie inaczej. I jakżeż się obawiałem, bo film mi się dobrze kojarzył, pamiętam go całkiem nieźle. No i tutaj miałem nowe ciekawe doświadczenie właśnie związane z mangą All You Need Is Kill.
Jak to wyglądało, jak to w ogóle wypadło? A no zaraz Wam opowiem o tym, ale zanim do tego przejdziemy, mała prezentacja. Jest to troszeczkę ten taki większy format, nie te mniejsze tomiki mangowe, które możemy znać. J P F, J P F, nasz weteran rynkowy, jeżeli chodzi o wydawnictwo mangowe i dużo wydający oldschoolowych tytułów fajnych, szczególnie dla mnie, odpowiada za tą pozycję. Tutaj mamy trzydzieści jeden pięćdziesiąt zmienioną cenę i komiks jest dla czytelników od szesnastu lat. No w sumie można by tak powiedzieć. Jest on dość brutalny. Tutaj widzimy oszczędnie, jeżeli mówimy o samą e, okładkę pod obwolutą, bo jest to miękka oprawa z obwolutą. E, no i oczywiście drugi tom. Na pierwszym w ogóle mamy Keijiego, naszego głównego bohatera, a tutaj mamy Ritę Vrataski. Choć to tak, czy na pewno Rita Vrataski, czyli naszą e, tą kobiecą e, głównoplanową e, bohaterkę. I też trzydzieści jeden pięćdziesiąt szesnaście plus. Więc stylistyka widzimy, ona pozostaje niezmienna. E, różni się tak dosłownie minimalnie, ale przede wszystkim to właśnie te kolory odgrywają tutaj główną rolę. I to, że jest kolor czerwony i niebieski, też jak się okazuje po przeczytaniu i poznaniu e, historii, e, nie jest przypadkowe, ale tego Wam oczywiście nie zdradzę, dlaczego właśnie blue i red. E, Ok, przechodząc do e, historii. W szybkim skrócie, jeżeli nie kojarzycie zarówno mangi, jak i filmu. Wyobraźcie sobie, że pewne istoty, pewni najeźdźcy, kosmici, jak to woli, atakują Ziemię. No i oczywiście ludzkość musi się z nią mierzyć poprzez używaniu, używania pewnych egzoszkielet, pancerz, czy to jest dobre określenie, ale właśnie coś takiego ma miejsce. No i nasz główny bohater wciela się do tej armii. Nie będę tutaj się zagłębiał, też mówię, nie chcę wam spoilować, ale wciela się do armii dzień przed główną tą walką, kiedy ma dojść do starcia. Oczywiście na początku tego coś tam się dzieje, ale świadomie nie powiedziałem wam, o czym mowa. No i oczywiście w międzyczasie przylatują amerykańscy żołnierze, tak, amerykańska grupa, która jest uważana za najlepszą na świecie. No i oczywiście należy do niej Rita Vrataski, tak zwana stalowa suka, dosłownie tak na nią mówią. Ba, zresztą tutaj możecie sobie przeczytać, jak mi nie wierzycie. Mała, niepozorna, szczupła dziewczyna, która na tle tych swoich kompanów wygląda jak dziecko, a to ona tak naprawdę dowodzi tą armią mięśniaków, którzy mają być najlepsi na świecie. No i oczywiście to wszystko tutaj ma miejsce, ale co by się okazało, gdybyście się dowiedzieli, że w chwili waszej śmierci Cofacie się do tej chwili, tego momentu, kiedy się budzicie, kiedy wydaje wam się, że wszystko wam się śniło. Kiedy jesteście ponownie w punkcie wyjścia, a zapisywanie na dłoni kolejnej pętli, i tutaj pętla mi się od razu, nie wiem czemu, skojarzyła z pozycją Timofa, dwa tomy na rynku są dostępne, bardzo fajnej zresztą też serii. I, i cofacie się do tego wszystkiego wstecz. Tutaj właśnie to tak zostało pokazane. Ba, to było tym pierwowzorem, prekursorem, jeżeli mówimy o przynajmniej tego typu wydarzenia właśnie związane z mangą, zanim pojawił się oczywiście film. No i naprawdę tutaj to wszystko zaczyna już po przeczytaniu szczególnie i obejrzeniu wcześniej filmu dawać nam większe światło do tego, jak nasz bohater to odbiera, jak przeżywa to, jak wręcz czasami się irytuje, że musi ponownie powielać pewne rzeczy, jak w sposób dość ciekawy mimo wszystko fabularnie przeżywa te wszystkie chwile tej porażki i uświadamia sobie, jak działa ten schemat, czym są te mimiki, tutaj są tak nazywane w mandze te potwory, te istoty, a jednocześnie zaczyna może rozumieć, gdzieś zauważać pewne zależności związane właśnie z Ritą Vrataski, dlaczego ona jest tak dobra i ten jej cały oddział, jej zachowania, jej schematy poruszania się, obyczai, zwyczai, tego jak choćby nawet konsumuje tutaj posiłek, to wszystko gdzieś ma swoje takie fajne światło. Są też momenty przestoju, które są dość nietypowe, powiem szczerze, choćby nawet jak jedna z propozycji pięknej, ponętnej kucharki dla naszego, do naszego bohatera i czy on się godzi, jakie jest jego zachowanie i jak argumentuje swoją decyzję. Też tutaj zostało to zawarte i to naprawdę bardzo fajnie się sprawdziło. Z czasem oczywiście to wszystko wchodzi w to taką decydującą fazę, kiedy no, nie będzie chyba wielką tajemnicą, ale powiem, że nasza dwójka bohaterów gdzieś tam się w końcu na siebie natrafiają do tego stopnia, że są świadomi pewnych rzeczy i zbliżają się do siebie. I wtedy tak naprawdę zaczyna się dziać zło, które niestety musi mieć miejsce, ale nie od razu, bo ta finalna konfrontacja musi mieć miejsce, musi oczywiście dojść do pewnych, może nawet nie tyle zaskakujących, ale miałem nadzieję, że może innych wydarzeń, może nie w taki sposób zakończonych, aczkolwiek cóż, wyszło jak wyszło, bądź co bądź. Ja opowiadam o tym komiksie i on naprawdę no, na swój sposób skradł moje serce. I świetnie mi się to czytało, naprawdę mega, mega się jarałem, mega wciągnąłem się w tą dwutomową historię, którą tutaj otrzymujemy i Szczerze Wam ją polecam. Jak dobrze, że sięgnąłem po All You Need Is Kill. Świetna dwutomowa manga i bardzo fajny też film, który serdecznie Wam polecam, więc dajcie jej szansę, jeżeli nie przeczytaliście. Dla mnie to jest naprawdę jedna z fajniejszych mang, jakie ostatnim czasy przeczytałem. Tak po prostu. Akurat w tym momencie, kiedy chciałem, dała mi ten właśnie efekt wow, dała mi te takie jakieś emocje, które były mi potrzebne oraz historię, którą czytałem naprawdę z zaciekawieniem, pomimo świadomości pewnych rzeczy związanych z filmem. Jak różni się film od mangi? Tego Wam też nie chcę zdradzać, nie chcę tutaj mówić za wiele spoilerów, sam z tego, co zapamiętałem, bo po prostu nie chcę Wam psuć zabawy, jeżeli nie czytaliście albo nie oglądaliście któregoś z tych dwóch właśnie rzeczy. Więc All You Need Is Kill, mega plus, polecam. Oczywiście polecam też to, abyście skomentowali, polubili, udostępnili, będzie mi bardzo miło. Linki w opisie filmu, gdzie możecie dołączyć do moich mediów, wesprzeć, ewentualnie nawiązać współpracę, a także subskrypcję oraz dzwonek, aby być na bieżąco z tym, co publikuję. Tymczasem ja mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.